Taka ciekawostka, to jest masakra. Tutaj są kolejki. Ogromne kolejki. Setki ludzi, jak nie tysiąc, czeka w kolejce do budynku, gdzie są automaty z grami. Po drugiej stronie ulicy, wszędzie stoją. Wow. Właśnie idziemy do tego budynku, największego budynku z technologią na świecie. Doszedliśmy, tutaj jest budynek, największy budynek sprzętu i technologii, jaki jest na świecie, sobie wyobraźcie. Tutaj, Yodobashi Akiba. Kilka pięter, komputery, telefony, wszystko. Idziemy oglądać. Zobaczcie, plecaki z bateriami słonecznymi. Wow.
まで何なりとお声掛けください。スマホケースや保護フィルムなど便利なアクセサリー。
화장품 등 많은 종류의 다양한 상품을 골고루 갖추고 있습니다. 요도바시 카메라는
Gadżety dla zdrowia.
เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เครื่องสำอาง เป็นต้น ทั้งนี้ท่านยังสามารถซื้อสินค้าในร้านโยโมโอคุนาชินาโซเร健康状態のチェックもできるスマートウォッチ、時計、スーツケースも豊富な品揃え。ゲーミング部屋では
Zobacz, ile samych tripodów. Las tripodów.
Ta, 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 ta. Wszystko na studio fotograficzne. Cały sprzęt. Wow. Znalazłem. To jest ta restauracja, gdzie obsługiwana jest przez roboty. Wow. Witam, jest kolejna, w sumie w zasadzie ta sama restauracja i kolejna zupka ramen. W sumie to samo, co ostatnio zamówił, to nasz pikantny chicken. To nasza zupka ramen. Super sprawa. Zobaczcie, wczoraj, dzisiaj też zostawili mi tutaj Prezent przy drzwiach z ręcznikami, z wodą, z herbatą. Bardzo fajny hotel. Yeah. Ostatni dzień, zabieramy się za nasze śniadanko. Tradycyjnie jest to samo co każdego dnia praktycznie. Mam tutaj zupkę miso, dwa rodzaje chleba, tu jakiś trzeci, boczek, kiełbasę, kartofle pieczone, jakiś rodzaj ryby dziwnej i kulki mięsne. No potem jeszcze sobie weźmiemy sałatkę. Hejka. Siema, siema, taka ciekawostka, jak mój pokój właśnie wygląda. To pokój numer 603. Nieduże, to wszystko małe tutaj jest, ale wszystko, co jest potrzebne. To ja właśnie już pakuję się. Ostatni mój dzień. Teraz do Disneya pojadę. Więc tak to wygląda. A ten zegarek, bo tutaj go przestawiłem, dam go na miejsce. Tutaj do klimatyzacji. Tutaj jest telewizor. Ładowarka do telefonu bezprzewodowa. Tu wiecznie przynosili mi nowe ręczniki. Jakieś cuda niewidy. Telefon. Do oczyszczania powietrza. To jest do suszenia czy do prasowania. Nie wiem, nie używałem. Dezodoranty dają takie do psikania. Raz się tutaj popsikałem. Buciki. To jest malutka łazieneczka. Zobaczcie, jakie wszystkie to niskie tutaj jest. Oczywiście kibelek specjalny. Wszystko jest elektroniczne. Deska jest podgrzewana. Oczywiście standard, który tutaj jest. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie. To jest shower razem z wanną 2 w jednym. To sobie wyobraźcie. Tutaj jest wanna. A tu oto jest shower. Taki motyw. To jest końcówka tego tutaj, tej podróży. I teraz śmigamy do Disneya, ale to będzie na kolejny odcinek. Teraz pojadę do Disneya, co wrzucę w kolejnym filmie, a zaraz potem wrzucę podróż na lotnisko. Hejka! Taka ciekawostka, żeby z hotelu się wylogować, to się robi samemu z tego aparatu. To jest takiego komputera. Tu się wybiera checkout. Włożyłem swoją kartę. Mnie same wylogowało.
Hej. Nasza podróż w Tokio dobiega do końca. Jesteśmy na stacji Shibuya. Bierzemy teraz dwa pociągi, aby do lotniska do Hanedy dojechać i wracamy do Los Angeles. O dziwo, tu nie ma barierek ochronnych na tej stacji.
Soon arrive on
Z reguły są barierki.
For your safety, please stand behind the yellow line.
Właśnie pociąg podjeżdża.
2番線ご注意ください。品川東京方面
Nasz pociąg, patrzcie, tak zadupcza. Nie, to nie jest nasz. Albo nasz. Ta hamuje. Ale był podmuch. Jeszcze kolejna ciekawostka. Zauważcie, że tutaj wszędzie w metrach na drodze mają strzałki. Lewą stroną do góry, prawą na dół. Tu właśnie jest na opa. A do czego zmierzam? Mają takie żółte linie tutaj porobione. Wyboiste. To jest wszędzie, zobaczcie. I po co to jest? To jest po to robione dla ludzi niewidomych, by mogli się potem poruszać. To chyba jest. Widzicie, to wszędzie jest. I się ciągnie całą drogę. Ok. A my śmigamy na stację Mita. Idziemy na terminal odlotów na lotnisku Haneda w Tokio. Co to jest Haneda Garden? Zobaczmy, co tutaj jest, tak z ciekawości. Z ciekawości, co tutaj... A, tu jest terminal przylotów. Tu na górze są sklepy, ja już rozmieniłem kasę z powrotem na dolary. Kurde, żem przejebał. Tu będzie drogo, bo to lotnisko jest. Jakieś restauracje, cuda nie widzę. Ale ktoś sobie będzie siąść, kurde.
Ciekawe, że takie budynki tu mają takie porobione. To na pewno jest droga, bo to lotnisko jest. Zobaczmy, ile to kosztuje. 3000 jen, no to nie jest taka tragedia. Nie jest tak źle. Tutaj mamy samą restaurację. Tu jakieś gadżety, maski. Gdzie mam tu siąść? Tu jakieś sklepy są. O, pisze, żeby nie wolno robić zdjęć. To wyjdziemy. Tam sobie może siądę.
Appreciate your understanding if our service is interrupted.
Federal regulations require all passengers to comply with all crew members' instructions, along with the posted placards and lighted information signs throughout the cabin.
Smoking, vaping, the use of e-cigarettes, or any smokeless product, including chewing tobacco, is not allowed on any Delta flight.
I startujemy. Już wjeżdżamy na pas, już pomału zwiększam moc silników. Jak zakręci w lewo dość mocno, to będzie widać Fuji z samolotu. Tutaj dziwnie czaska kołuje cały czas. I teraz w lewo wjazd na pas.
Start. O, teraz dodał mocy na silnikach. Zapychamy. Ale czuję się to przyspieszenie w takim dużym samolocie. I prędkość V1 i wznoszenie. O, ale go mocno przechylił. U, jaki skręt mocny. Nie będzie Fuji widać z tej strony. To właśnie jest góra Mount Fuji. Największe wzniesienie w Japonii.
Delta welcome you to Los Angeles International Airport, where the local time here is 9:31 a.m. For safety, please remain seated with your seatbelt securely fastened and lock yourself until the captain has stopped the seatbelt sign and aircraft has come to a complete stop at the gate. We are